Drodzy mieszkańcy powiatu toruńskiego, tyle trosk i smutków wokół nas, a jednak święta wielkanocne nadchodzą, tak jak każdego roku, tak jak wiosna, tak jak zielone pąki na gałązkach drzew. Święta Zmartwychwstania Pańskiego. Najradośniejsze święta dla chrześcijan, bo jak pisze święty Paweł, daremna byłaby nasza wiara, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał. Radosne na przekór wszystkiemu, co wokół nas. Radosne, bo niosą nadzieję. Chociaż w czas zarazy jesteśmy osobni i rozproszeni, nadzieja zwycięstwa życia nad śmiercią łączy nasze serca i umysły. Wszystkim Państwu, szczególnie chorym i odosobnionym w kwarantannie, nadziei na lepsze jutro, duchowego uspokojenia i zdrowia, zdrowia, zdrowia życzę wraz z zarządem powiatu, przewodniczącym i radnymi Rady Powiatu Toruńskiego. Spokojnych świąt!